Ponieważ funkcjonowanie sektora sportowo-rekreacyjnego w każdym mieście jest dość istotną kwestią, należy znaleźć takie rozwiązanie, które spowoduje zwiększenie efektywności produktów sportowych, a z drugiej strony doprowadzi do tego, żeby miasto jak najmniej musiało dopłacać do tych przedsięwzięć. Okazuje się, że dobrym rozwiązaniem może być wdrożenie konstrukcji powierzeniowej, która nie tylko będzie podstawą do świadczenia usług sportowych z wykorzystaniem infrastruktury sportowej należącej do miasta, czy też pozyskania korzystnego finansowania dla przeprowadzenia niezbędnych inwestycji, ale również może być przyczynkiem do wdrożenia nowatorskich usług sportowych. Oznacza to, że jeżeli chcesz wprowadzić innowacyjne produkty sportowe, a jednocześnie zachęcić swoich mieszkańców do korzystania z usług Twojej jednostki sportowej, należy przeprowadzić eksport tych zadań do spółki komunalnej, czyli ustanowić taką spółkę, powierzyć jej stosowne obowiązki, ustanowić konstrukcję powierzeniową w celu świadczenia profesjonalnych usług sportowych skierowanych do mieszkańców. Dodatkowo, jeżeli do tego dołożony zostanie komponent związany z produktami sportowymi, można uzyskać nawet kilkanaście procent oszczędności wypłacanej rekompensacie. COMPER wykonał szereg projektów z zakresu ustanawiania konstrukcji powierzeniowych w sektorze sportu i rekreacji oraz wdrażania nowatorskich produktów sportowych, które pozwoliły na obniżenie wartości rekompensaty wypłacanej przez miasto do spółki komunalnej. Naszą rolą jest przeprowadzenie całego procesu od początku do jego końca, dlatego że zawsze stawiamy kropkę.